Zastanawiałeś się, ile możesz zarobić, używając swój niezużyty internet? W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak dokładnie takie sumy zarabiać dzięki aplikacji Pawns. Przed rozpoczęciem odcinka i zaraz Wam pokażę, jak się zarejestrować oraz pobrać całą aplikację. Przed tym chciałbym Was zaprosić do subskrypcji tego kanału oraz do zostawienia lajka pod tym filmikiem, aby kanał poszedł dalej. Ok, a więc na samej stronie mamy parę sposobów na zarabianie, m.in. udostępnianie naszego internetu, ankiety oraz gry, jeżeli się nie mylę. Jak widzicie, tutaj na stronie mamy kalkulator, link będzie w opisie do strony. I na przykład mając 2 IP, używając urządzenia 24 na dobę, możemy zarobić nawet 20 dolarów miesięcznie, mając 10 IP 100 dolarów. Możemy również ankiet, na przykład ile chcemy ankiet robić. Tutaj również mamy, ile możemy zarabiać. Jak widzicie, strona jest legalna, legitna. Tutaj Wam też wstawię teraz screena z PayPala, że dostałem te wypłaty. Jak widzicie, tutaj są też ciągle, ciągle nowe wypłaty i tak dalej, ale już Wam zaraz pokażę, jak tu dokładnie się zarejestrować. Ok, jeżeli wejdziecie w link w opisie, wyskoczy Wam taka strona. Klikacie sobie odbierz 3 dolary teraz oraz wpisujecie tutaj swojego maila oraz hasło i rejestrujecie swoje konto. Ok, po wejściu już na samą stronę, po zalogowaniu się wyskoczy Wam taki tutaj panel. Oczywiście nie będziecie mieli tutaj jeszcze żadnych urządzeń. Klikamy sobie Download App i pobierze nam się program, do który dopiero zaraz pobierzemy. Przed rozpoczęciem chcę Wam jeszcze pokazać, że tutaj są gry na przykład, ale mam adblockera, więc niestety Wam teraz nie pokażę. Ankiety również mam adblockera oczywiście. Tutaj zaproszenia również działają, mamy z tego jakiś tam procent od każdej osoby zaproszonej. Także strona jest bardzo przejrzysta i bardzo prosta, ale zaraz Wam pokażę, jak wygląda już sama aplikacja. A więc po prostu po pobraniu aplikacji logujemy się na nią, jak widzicie, tutaj mamy swój balans, minimalna wypłata to jest 5 dolarów. Tutaj musimy kliknąć, że chcemy zacząć zarabiać, tutaj nam zaczyna po prostu zużywać ten internet. Internetu bardzo nie obciąża, tak naprawdę nie jest to w ogóle zauważalne. Tutaj są zasady, takich nie można robić i tak dalej. Mają również dużo poradników na przykład na YouTubie. Tutaj macie swój link, ja tutaj mam, nie wiem czemu coś mi się zepsuło i mi go nie pokazuje. Tak samo mają aplikację na telefon, na Androida, na Maca, na iOS-a, także naprawdę znajdziecie każde swoje urządzenie. Myślę, że to tyle. Po prostu aplikacja idzie Wam w tle, wy z tego zarabiacie i miesięcznie zależy, ile będziecie też jej używać i tak dalej. Możecie robić właśnie te ankiety, nie ankiety, będziecie dostawać dodatkowe pieniądze i tym bardziej szybciej będzie Wam zebrać na wypłatę. No ale co, myślę, że to tyle. Zapraszam Was do następnego odcinka. Siemano.